Obiekt przede wszystkim zasługuje na to, żeby mówić, że jest to obiekt dwudziestego pierwszego wieku, ponieważ zastosowane technologie tutaj w trakcie budowy są bardzo nowoczesne i na najwyższym poziomie. Tak jak wchodziliśmy, proszę Państwa, od ulicy Powstańców Śląskich, to będzie główne wejście do galerii. Po obu stronach i w koło, tak jak będziemy wracali, będą wszelkiego rodzaju sklepy.
Czyli mówimy o tym poziomie parteru.
Czyli mówimy w tej chwili o poziomie, poziomie parteru, o tym poziomie, na którym się tu w tej chwili znajdujemy. Będą się znajdowały sklepy, sklepy wielkopowierzchniowe. Tutaj mówimy o dużych delikatesach, które właśnie z tamtej strony będą się znajdowały. To są delikatesy Piotra i Pawła. Po tamtej stronie sklepy wielkopowierzchniowe typu Reserved, C I A. Wewnątrz w Łezce sklepy marek takich dobrze znanych, <laughs> szczególnie dziewczynom, bo zawsze handel jest tylko i wyłącznie dla dziewczyn. Top Secret, Tatum, Mojito. To są te sklepy, które zawsze cieszą się dużym powodzeniem. Ale nawiązując do tego charakteru bulwarowego, od strony ulicy Powstańców Śląskich, tak jak wchodziliśmy, po prawej stronie powstaną restauracje, które w odróżnieniu od wszystkich innych galerii będą również czynne długo w noc. Czyli chcemy, żeby tutaj to życie tętniło.
Czy wejście od nich będzie z zewnątrz, bez, bez konieczności wchodzenia do środka, tak?
Tak, bez konieczności bycia w galerii, tak jak o godzinie dwudziestej drugiej zamykamy galerię, koniec, przestaje żyć. Tam ta strona właśnie od ulicy Powstańców Śląskich nadal będzie żyła. Tutaj również wszelkiego rodzaju kafeterie, wszystkie punkty usługowe, ponieważ my tworzymy, tu jeszcze jedną rzecz trzeba powiedzieć, tworzymy miasto w mieście. Proszę Państwa, tutaj mamy dwieście trzydzieści sześć apartamentów.
Sześć.
Tutaj mamy dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych biur.
Parę tysięcy osób za tym idzie, które tam będą pracowały.
Parę tysięcy osób, które tutaj będą pracowały, mieszkały, muszą mieć wszystko pod ręką. Wiadomo jest, stajemy się coraz bardziej leniwi i chcemy wszystko załatwiać szybciutko i, i na mig.
I, i, i tak naprawdę nie będzie konieczności, jak tak ktoś by się uparł, tak? Wychodzenia de facto z, ze Sky Tower, żeby móc normalnie funkcjonować i istnieć, tak?
Tak.
Będzie i punkt jakiś pocztowy, będą punkty spa, to teraz pani Małgosia powie o tym, co będzie jeszcze na wyższych piętrach, więc
I pralnie, i fryzjer, no wszystko, wszystko po kolei. Na wyższych poziomach na przykład y, pani doktor Irena Eris otworzy swój salon piękności dla kobiet. Y, również tam będzie kącik tak zwany modowy, czyli naszą supergwiazdą będzie pani Ewa Minge, która swój butik tutaj będzie prowadziła. Również góra jest zarezerwowana przy-, dla sportu. A dlaczego? Dlatego, że na wyższym poziomie totalna rekreacja. Proszę Państwa, tutaj hity. Duże, duży fitness razem z saunarium. Tutaj kręgielnia. Tutaj klinika rehabilitacji, jak się ktoś wywróci, <laughs> na, na miejscu się poskłada.
na miejscu się poskłada, tak.
Także trzeci poziom, przepraszam, trzeci poziom galeryjny będzie przede wszystkim dla osób no, lubiących ruch. Ja nie wiem, czy my tak wszyscy lubimy ten ruch, ale to tak się teraz, że nie chodzimy, no to biegniemy na bieżnię, żeby tam pobiegać.
No ale jak ktoś miałby, miał...
I, i fit
Będzie też bieżnia specjalnie z specjalną powłoką przystosowana, gdzie będzie można uprawiać jogging, tak?
jogging. Także kręgielnia, najemca, który z nami, tak, pole golfowe, ale wracając do kręgielni, człowiek, który z nami podpisał umowę najmu, ma już zapewnione, że zrobi tutaj Mistrzostwa Świata w, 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 kręg, w bowlingu, w tym rzucaniu.
Pole golfowe. W bowlingu, tak? Tak to się chyba nazywa, więc to,
Także dużo, dużo atrakcji, a jednocześnie zapewnienie komfortu pracy i mieszkania dla tych wszystkich, którzy tutaj będą chcieli żyć.
to się wiąże z odrębnymi wejściami, specjalnie dedykowanymi windami, tak? Także mieszkaniec apartamentu nie będzie szedł z klientami galerii, tylko będzie miał swoje tam, swój kierunek, swoje windy, więc jedno z drugim nie będzie kolidowało, a wręcz przeciwnie, będzie fajnie te funkcje łączyło.